Teraz szare i smutne, ale już w najbliższą niedzielę światełka przy Ostrowieckim Browarze Kultury rozbłysną kolorem czerwonym. Im goręcej będą biły serca uczestników trzydziestego pierwszego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, tym mocniej będą świeciły żarówki.
Inicjatywa radnych i organizatorów WOŚP-u, żeby ten cały dziedziniec, czyli ta przestrzeń, na której teraz się znajdujemy, to także dziedziniec Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Mamy nadzieję, że już po tym trzydziestym pierwszym finale Jurek Owsiak do nas przyjedzie, bo myślę, że, że przestrzeń jest fajna, służy ludziom, czyli dokładnie realizujemy mniej więcej takie same zadania, jak, jakie realizuje WOŚP, a przede wszystkim pomagamy ludziom i to jest nasz główny cel, także tak jak w fundacji.
Zatem trzydziesty pierwszy finał zapisze się w historii miasta jako ten pierwszy na dziedzińcu imienia Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Przygotowania do imprezy trwają, a scena w budowie.
Zaczynamy od szesnastej, specjalny hymn skomponowany przez ostrowieckich muzyków. Potem już tylko i wyłącznie muzyka na żywo, to jest też bardzo ważne. Gwiazdą wieczoru o godzinie dwudziestej z, prze-, z małą przerwą na światełko do nieba będzie Witek, muzyk z ulicy. Fantastyczny koncert, myślę, na żywo. Poniesie publiczność, tak jak ostatni finał, który taki duży tutaj odbywał się na dziedzińcu. To był rok dwa tysiące dwudziesty, wtedy zespół Mafia, a teraz Witek, muzyk ulicy. Ale WOŚP to także granie razem. Gramy razem z Miejską Biblioteką Publiczną i z Biurem Wystaw Artystycznych, a także z MOSiR-em i Fundacją Aktywnych Mam. W sali wielofunkcyjnej odbędą się bezpłatne, oczywiście bezpłatne dla uczestników, ale będziemy bardzo mile widzieć wrzutki do, do puszek. Warsztaty, to będą warsztaty tworzenia lampionów kolorowych, zakładek do książek, koralików, takich bransoletek na, na ręce, tutaj właśnie wolontariusze z MOPS-u to będą robić. Będzie kuchnia, czyli y, mogę powiedzieć tak, y, artystycznie każdy wyjdzie niegłodny, ale także zadbamy o żołądek, także tutaj radni wspólnie z nami y, taki poczęstunek za piątkę do, do puszki będą y, robić.
Bo przecież liczy się każda złotówka. Na dziedzińcu Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy widno zrobi się o godzinie dwudziestej podczas światełka, które wprost z gorących serc laserowym strumieniem dotrze do nieba.